Warren Buffett odchodzi i zostawia nam swoje ostatnie przesłanie. Ale to nie jego pożegnanie jest najważniejsze. Ważne jest to, co po sobie zostawia i to, co może nadejść później. Bo jego odejście to nie tylko koniec pewnej epoki, ale być może początek głębokiej zmiany w tym, jak rozumiemy inwestowanie, strategię i ryzyko. Dziś wyjaśniam, dlaczego podjął tę decyzję, kto przejmie stery, ale przede wszystkim, jaka jest ostatnia wielka lekcja Buffetta i jakie pięć wniosków możesz wdrożyć już teraz, by lepiej inwestować w to, co nadchodzi. Warren Buffett w wieku dziewięćdziesięciu czterech lat ustąpi ze stanowiska C E O Berkshire Hathaway pod koniec dwa tysiące dwudziestego piątego roku. I to nie jest błaha wiadomość. Mówimy o inwestorze, który zmienił podupadłą fabrykę tekstylną w imperium warte dziś ponad bilion dolarów. Człowieku, który pokonywał rynek przez ponad sześć dekad z filozofią tak prostą, jak i skuteczną. Inwestuj w to, co rozumiesz, zachowaj spokój i pozwól, by procent składany zrobił swoje. I jasno dał do zrozumienia, że to nie jest kwestia zdrowotna. Wręcz przeciwnie, czuje się dobrze, ale chce zapewnić uporządkowaną sukcesję z jasno wytyczonym kursem i bez niespodzianek. Reakcja była natychmiastowa. Akcje Berkshire spadły o sześć procent w trakcie sesji. Nie z powodu strachu przed krachem, lecz dlatego, że rynek nie znosi pustki. Ale do zamknięcia większość strat została już odrobiona. I wielu zadaje sobie pytanie, kto przejmie pałeczkę? Nazwisko było na stole już od dawna. Greg Abel, wiceprezes od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, odpowiedzialny za spółki nienależące do sektora ubezpieczeniowego i prawa ręka Buffetta przez wiele lat. Osoba dyskretna, metodyczna, mało medialna, ale szanowana wewnątrz firmy. Buffett opisał go tak: rozwaga, energia i pasja do Berkshire, a on nie rozdaje komplementów na prawo i lewo. Jest jednak pewien ważny szczegół. Buffett nie odchodzi całkowicie. Pozostanie przewodniczącym Rady Nadzorczej, dostępny, by doradzać w kwestiach strategicznych i, jak sam mówi, by podtrzymywać kulturę Berkshire. A to w ustach człowieka, który ma duszę tej firmy, znaczy więcej niż zwykła formalność. Choć Warren Buffett był znany w świecie finansów, prawdziwy punkt zwrotny nastąpił w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku, kiedy kupił niemal bankrutującą fabrykę tekstylną o nazwie Berkshire Hathaway. I nie zrobił tego dlatego, że ślepo w nią wierzył, lecz dlatego, że jej poprzedni właściciel próbował go oszukać, składając ostateczną ofertę niższą niż wcześniej uzgodniono. Błąd, który odmienił jego życie. Tak więc, kierując się filozofią opartą na zdrowym rozsądku, długim terminie i dyscyplinie, zbudował prawdziwego giganta, który dziś, bezpośrednio lub pośrednio, uczestniczy w niemal dwustu spółkach, od Apple po Coca-Colę, przez Mastercard, American Express czy Kraft Heinz. A tak przy okazji, jego akcje klasy A nadal utrzymują rekord jako najdroższe na całym rynku, ponad siedemset siedemdziesiąt pięć tysięcy dolarów za jedną sztukę. Ale to nie cena robi największe wrażenie, tylko skumulowana stopa zwrotu. Od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku ich wartość wzrosła o pięć milionów pięćset tysięcy procent. Innymi słowy, Każdy dolar zainwestowany wtedy byłby dziś wart pięćdziesiąt pięć tysięcy dolarów. A jeśli zainwestowałbyś sto dolarów, miałbyś dziś około pięć i pół miliona. Wszystko to przy średniorocznej stopie zwrotu na poziomie dziewiętnastu i dziewięć dziesiątych procent w porównaniu do dziesięć i czterech dziesiątych procent indeksu S and P pięćset. I to nie wszystko. Jego majątek osobisty, który wynosił dziesięć milionów dolarów, kiedy kupował Berkshire, dziś przekracza sto sześćdziesiąt osiem miliardów. I to mimo, że oddał już ponad połowę na cele charytatywne. Najbardziej niesamowite jest jednak to, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent jego fortuny powstało po ukończeniu pięćdziesiątego roku życia. Sama ta informacja burzy wiele mitów o konieczności szybkiego sukcesu. A teraz, gdy znasz już jego historię i wyniki, czas na najciekawsze. Jakie zasady pozwoliły mu to osiągnąć i co najważniejsze, jaką ostatnią lekcję zostawił nam na pożegnanie? Przyjrzymy się pięciu najważniejszym lekcjom, które każdy inwestor powinien od niego przyswoić. Pierwsza lekcja. Krok kompetencji. Buffett miał to jasno określone. Jeśli nie rozumiesz, czym zajmuje się dana firma, nie inwestuj w nią. Dosłownie mówił, że model biznesowy powinien być na tyle prosty, by dało się go narysować na serwetce. Dlatego przez lata unikał takich sektorów jak technologie, choć dziś Apple to jego największa propozycja i stawiał na firmy, których produkty ludzie używają i rozumieją na co dzień. Przykład? Coca-Cola. Jego logika była prosta. Ludzie piją ją od pokoleń, marka jest rozpoznawalna na całym świecie, a marże solidne. Jeśli rozumiesz biznes, rozumiesz też ryzyko. A to chroni cię lepiej niż jakikolwiek wzór matematyczny. Druga lekcja. Fosa ekonomiczna. Buffett porównywał firmę do zamku. Dobry biznes nie tylko powinien być rentowny, ale też chroniony przez fosę. Coś, co czyni go trudnym do zaatakowania. Tą fosą może być marka niemal niemożliwa do skopiowania, koszty tak niskie, że konkurencja nie ma szans, albo nie do pobicia sieć dystrybucji. Apple na przykład ma taką fosę. Jego użytkownicy są tak mocno zintegrowani z ekosystemem firmy, że zmiana marki byłaby wręcz bolesna. To samo dotyczy McDonalda, który dominuje dzięki globalnej skali, czy American Express, której sieć klientów premium umacnia jej pozycję z roku na rok. A według Buffetta dobra fosa to nie tylko coś, co trzeba utrzymać. Z czasem powinna się jeszcze poszerzać. Trzecia lekcja. Margines bezpieczeństwa. Zasadę tę Buffett przejął od swojego mentora, Benjamina Grahama. Idea jest prosta, ale niezwykle skuteczna. Jeśli uważasz, że firma jest warta sto, nie płać więcej niż siedemdziesiąt lub osiemdziesiąt. Ten margines to nie kwestia komfortu. To kwestia przetrwania Twoich własnych błędów, bo nawet najlepszy inwestor popełnia pomyłki. Poduszka bezpieczeństwa to Twoja tarcza przed niepewnością, błędami poznawczymi i szumem rynkowym. Buffett stosował tę zasadę do perfekcji, szukając zawsze ukrytej przeceny w firmach wysokiej jakości, które tymczasowo znalazły się w niełasce rynku. W ten sposób kupował akcje Washington Post, Geico i wielu innych spółek, które potem zwiększyły swoją wartość dziesięć, dwadzieścia, a nawet pięćdziesięciokrotnie. Czwarta lekcja. Psychologia kontrariańska. Bądź ostrożny, gdy inni są chciwi i chciwy, gdy inni się boją. Ta fraza to nie tylko chwytliwe hasło.
To cała jego filozofia inwestycyjna. Zwróć uwagę, w dwa tysiące ósmym roku, w samym środku kryzysu finansowego, gdy świat się walił, Buffett zainwestował pięć miliardów dolarów w Goldman Sachs. A w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, gdy euforia wokół spółek technologicznych osiągnęła szczyt, zaczął redukować pozycje. Dla niego ryzyko nie polega na zmienności, lecz na zbyt wysokiej cenie. Dlatego, oprócz analizy finansowej, Buffett był mistrzem zarządzania emocjami w inwestowaniu, a to w długim terminie robi największą różnicę. Piąta lekcja. Kontekst makroekonomiczny. Buffett nie ignorował otoczenia. Firmy działają w gospodarce, a jeśli gospodarka się przegrzewa, czas zachować ostrożność. Dlatego stworzył własny wskaźnik. Buffett Indicator, który porównuje łączną wartość rynku giełdowego do P K B. Według Buffetta ten wskaźnik pozwala ocenić, czy rynek jest przegrzany. Gdy wynosi poniżej pięćdziesięciu procent, oznacza zazwyczaj niedowartościowanie. Między siedemdziesiąt pięć a dziewięćdziesiąt procent poziom uznawany za rozsądny, ale jeśli przekracza sto piętnaście procent, rynek może być przegrzany. I właśnie tutaj Buffett zostawił nam ostatnią lekcję przed odejściem z zarządu Berkshire. Według jego własnego wskaźnika rynek może być obecnie zbyt gorący. Osiąga sto dziewięćdziesiąt procent w stosunku do historycznej średniej. To rekordowy poziom, nigdy wcześniej nie notowany. A odpowiedź Buffetta była jasna: utrzymywać rekordowy poziom płynności. Berkshire dysponuje obecnie ponad trzysta trzydziestoma czterema miliardami dolarów w gotówce. Nie dlatego, że boi się rynku, ale dlatego, że czeka na idealny moment, by uderzyć, kiedy inni wpadną w panikę. Warren Buffett odchodzi, to prawda, ale jego sposób inwestowania wciąż będzie kompasem dla milionów przez kolejne dekady. Bo choć Buffett ustępuje, jego filozofia ostrożności i długoterminowego myślenia nadal żyje, także w podejściu innych, wielkich inwestorów. Jeśli czujesz się zmotywowany, aby zacząć inwestować, tutaj znajdziesz brokera poleconego przez społeczność Rankii. Dzięki za oglądanie. Zostaw lajka, komentarz i subskrybuj, jeśli chcesz więcej takich treści. Do zobaczenia w kolejnym materiale.